Odpal. Witam wszystkich, tutaj YouTube Soldier i ze mną jest...
Kasper. Tutaj sobie przeglądam kurtki i koszulki.
No i tutaj jest Assassin's Creed w GTA 5 odcinek 2. Nowy uczeń.
Ej, Silverek zaszedł.
Aj, nie mój motor. Pokażę wam spinankę na budynkach. O, i może kiedyś nagram jakiś odcinek, który polubicie i na pewno będą lajki, jak wam pomogę.
O!
Na pewno chyba dobije się dość dużo lajków, bo nie wiecie jeszcze, co to jest.
Jestem głupia, że nie mogę na koszulkę dać tego.
I pamiętajcie, niektóre razy mogę was nabrać, że to właśnie ten odcinek i będzie nudny, a dopiero ten drugi to jest ten, który chciałam nagrać.
Tylko prosimy bez fejków.
No to teraz włażę na budynek. Tylko znajdę wejście. Cięcie. Ej, tutaj jest alien. Posłuchajcie, coś wam pokażę. Jak popchniecie kogoś takiego, to patrzcie, zazwyczaj tacy tutaj w tym show z kostiumami, jak zaczną... Ej, mi się teraz nie udało, ale jak go popchniecie, żeby spadł, to zacznie was bić i go zacznie gonić policja i go będą strzelać.
Dobra, to ja do ciebie jadę.
Szybko, Assassin's Creed. Creed.
Gdzieś ty.
O, stan. Posłuchajcie, jestem asasynem, a więc muszę sobie poradzić.
Gdzieś ty. Dobra, to ja wyjadę.
Widziałeś to? Kasper, widziałeś to? To jest asasyn.
No nie widziałem! A, widzę, że ginę.
Dzwonię po Lestera.
O, krzywy stajesz, a ja ciebie nie... A widzę cię.
Szkoda, że tego nie widziałeś.
Poczekaj,
Ty musisz obejrzeć to, co nagrałem, bo wtedy zobaczysz, co zrobiłem.
poczekaj, ja chcę się...
Oj.
Poczekaj, ja chcę się przywitać. Ej, no ty wie!
No okej. Chodź.
To poczekaj, daj przywitanie moje.
Zrobię cięcie, a jak się ustawimy, to się pokażemy.
Jesteś? No okej.
Cięcie. No.
Okej, teraz znowu się przywitamy. Tutaj ja, YouTube Soldier i za mną jest.
Dobra. Dobra, chodź. Oj, dostałem od Lestera do śladu.
No ja też.
Gdzie to było? Gdzie to jest?
Nie idę po motor.
Nie, nie mam.
Jak oglądaliście, to jak ja zrobiłem mój skill, że zobaczyliście mój parkour, to będzie fajnie.
Gdzieś ty... Aha, weź.
A nie udało mi się teraz.
A, zginąłem. Dobra. Chodź, daj, chodź tutaj.
Ale za pierwszym razem mi się udało, a to musiało być dobre.
O, kurde, spadłem.
Chodź ze mną, młody asasynie.
Idę, idę. Na górę?
Nauczę cię czegoś, no.
Wiesz, jak zabijać na hita?
No wiem.
Mogę ci to pokazać?
Nie, żartuję. Czekaj, bo mi też coś napisał, ale zaraz mu odpiszę. Teraz masz to dokładnie zrobić, co ja. Aj, nie udało mi się, posłuchaj. Masz zeskoczyć na ten mur i...
Wiem, na płotek, okej.
Rozumiesz? No, widziałeś, jak ja zrobiłem, tak samo zeskocz.
Okej. <laughs> Tak, okej, czyli mam spać, na mur.
Bo kiedy ty tu byłeś z motorem, to ja widziałeś, jak ja to zrobiłem?
Czemu ej, siadam te...
To nie jest za łatwe teraz, bo mi się mylą guziki.
Hejo.
Czekaj, zrobię cięcie i odpiszę i zrobię kilka spraw. Mój kolega dołączył do nas, jakby co. I teraz wam pokażę też coś fajnego, a później wam pokażę coś, no muszę to powtórzyć, sorry, ale to jest bardzo fajne i wypróbujecie to, kiedy wam pokażę.
To taka idę. To jest taki rudy?
O, bije mnie. Muszą mnie bić jakby co, żeby zaczęła mnie...
A to jest taki rudy gościu?
Jaki rudy gościu? Ten myśl.
No bo Mister Tarcik to jakiś rudy. Taki ma Mister...
No jest rudy, rudy. Ale nie bierz filmiku, gdzie widać jego twarz. Bierz filmik, gdzie widać telewizję. Czekaj, cięcie. Okej, teraz jedziemy po mojego kolegi motor, bo policja mu zabrała, bo zginął.
Ono i jakby co będzie też nowa, nie wiem czy seria, bo ja nie wiem całkiem co to seria.
Może też ten.
Sorry, ja nie znam wszystkich polskich słów. Jestem pewny na 50%.
Wyjdzie. Ale wyjdzie jakaś, wyjdzie seria.
Ale wyjdzie Dragon Age będzie. Jak ma ktoś z was, to może ze mną nagrać.
Ja nie mam, bo to było chyba na PlayStation Plus.
Będzie Dragon... Zrobimy Dragon Age seria i Dragon Age i Dragon, nie Dragon.
I będą też filmiki dla dzieci, takie dziecinne gry, ale to jakby co gry mojego siostrzeńca, nie moje.
Minecraft, GTA.
Bo ja mam siostrzeńca, co ma 6 lat i gdy był mniejszy, to grał w te gry.
Ja go nie będę czekać, sobie go normalnie spłacę, bo nie chce mi się płacić tego.
Ale ja wiem, jak wyjąć SWATA, żeby mnie nie gonili.
Dostałem aż dwie łapki w górę. Nie, ty masz 15 subskrypcji.
No już tak, bo ale wcześniej miałam chyba 13 czy 12. I czekaj, zrobię cięcie.